Czy osoby niepełnosprawne intelektualnie mogą samodzielnie mieszkać i jakie warunki należy spełnić, aby im to umożliwić? Na te i inne pytania próbowano odpowiedzieć podczas ubiegłotygodniowej konferencji zatytułowanej Mieszkania chronione, treningowe i wspierane dla osób z niepełnosprawnością intelektualną, zorganizowanej w ramach tegorocznych Dni Osób Niepełnosprawnych Miasta Legionowo i Powiatu Legionowskiego.
Mieszkania wspomagane powstawa, powstały już na całym świecie. W Polsce również w kilkunastu miastach są. Dlaczego jest to bardzo ważny temat? Ponieważ pewna grupa osób, a więc osoby z niepełnosprawnością intelektualną umiarkowaną, znaczną, do tej pory nie miały możliwości mieszkania samodzielnego, takiego normalnego mieszkania jak wszyscy ludzie, domów i tak dalej, ponieważ potrzebna jest specjalistyczna opieka. Po to powstają mieszkania wspomagane, ażeby w miejscu zamieszkania, co jest bardzo ważne, zapewnić tym osobom opiekę i możliwości mieszkania do końca życia.
Stowarzyszenie Otwarte Drzwi, które było jednym z organizatorów konferencji, tego typu mieszkania prowadzi już na przykład na terenie Warszawy. Podczas spotkania w sali konferencyjnej Legionowskiego Ratusza jego przedstawiciele mówili między innymi o warunkach, jakie trzeba spełnić, aby stworzyć mieszkania wspierane oraz o tym, jak one funkcjonują i w jaki sposób są finansowane.
Przede wszystkim myślę, że trzeba mieć odpowiednią bazę lokalową. Myślę, że bez zaangażowania strony urzędu, gminy, takie działania na pewno się nie udadzą. Myślę, że też warto znaleźć ekspertów, czy to organizację pozarządową, czy jakichś społeczników, którzy są przygotowani do pracy z tą grupą osób. No i przede wszystkim mieć przygotowanych do tego typu zamieszkania mieszkańców.
Zanim jednak zamieszkają oni w swoim M, do dyspozycji otrzymują najpierw mieszkania treningowe, które mają służyć przygotowaniu osób z niepełnosprawnością do samodzielnego zamieszkania we właściwym mieszkaniu wspieranym. Pod okiem terapeutów uczą się oni tego, jak zadbać o codzienne utrzymanie swojego gospodarstwa domowego. Robią na przykład samodzielnie zakupy, przygotowują sobie posiłki i wykonują inne codzienne czynności. Gdy już się tego nauczą i wyrobią w sobie właściwe nawyki, przechodzą do mieszkań wspieranych. Nadal znajdują się tam pod opieką terapeutów, ale już nie tak ścisłą jak w mieszkaniach treningowych, bo tylko w określonych godzinach. Przez resztę dnia muszą sobie radzić sami.
W tej chwili w obu mieszkaniach partycypuje Urząd Miasta Stołecznego Warszawy i zapewnia on środki finansowe na wsparcie, czyli opłaca wynagrodzenia asystentów, trenerów usamodzielnienia, którzy pracują. Natomiast uczestnicy mieszkający w mieszkaniu pokrywają koszty w wysokości siedmiuset złotych związane z zakupami żywności, środkami czystości czy jakimiś niespodziewanymi wydatkami, które dyktuje życie codzienne.
Czy jest szansa, że mieszkania wspierane zaczną działać także na terenie powiatu legionowskiego? Konkretnych deklaracji nikt na razie jeszcze nie składał.
Są, widzę, duże chęci. Deklaracji na, na, na razie nie ma, ale mam nadzieję, że e, żeby podjąć jakieś decyzje, żeby podjąć jakieś działania, potrzebna jest wiedza. I ta konferencja ma tej wiedzy dostarczyć i ma dostarczyć również przykładów dobrych praktyk.
Myślę, że bez wymiany dobrych praktyk mówienie o systemie mieszkalnictwa wspieranego w Polsce nie powiodłoby się. Nie bez znaczenia jest też dyskusja o deinstytucjonalizacji usług na rzecz osób z niepełnosprawnością intelektualną, a możemy to zrobić tylko poprzez dialog, poprzez edukację społeczeństw, poprzez zaangażowanie ekspertów, urzędników, łączenie tych grup i działania na rzecz właśnie grupy osób z niepełnosprawnością intelektualną.
Niepełnosprawni i ich opiekunowie mocno z pewnością liczą na konkretne działania.